Czy Nitro kończy współpracę z Fame'em? Pozew Nitrozyniaka w stronę Murańskich. Hipokryzja obu panów. Podsumowanie całej afery. To wszystko zostanie omówione w tym odcinku, więc zostań ze mną do końca. Ja jestem Foxter i zapraszam do oglądania. Żona Murańskiego po ostatnim cage'u znowu wstawiła relację. Tym razem na swojego Instagrama. Murańscy próbują robić z siebie obrońców uciśnionych, lecz jest jedna poważna luka w ich sposobie działania. Wypowiadają się oni za ludzi, których nie ma. Powiedzcie mi, gdzie są te wszystkie pokrzywdzone i płaczące przez słowa Nitrozyniaka osoby? Żeby od razu nie było, to tak. Przyznaję, że Nitro bardzo często obraża ludzi i uważam, że nie powinien tego robić. Ale nie zmienia to jednak faktu, że to, co pisze w tym poście Murańska, jest informacją niepotwierdzoną. Nie ma nigdzie dowodów na to, o czym pisze Joanna, ale mniejsza z tym. Wspominam o tym w swoim odcinku, ponieważ czytam bardzo wiele komentarzy, które używają karty, że cytuję, Nitro się obraził na federację, a to przecież tylko żarty. A mówiąc żarty, chodzi o teorię z wykopu, która głosi, że Tejkwan jest ojcem Nikodema, a nie Nitro. Nie znam się tak bardzo na prawie, żeby tutaj mówić, kto ma rację, jeżeli chodzi o sprawę samego pomówienia, ale mogę powiedzieć jedno. Żartem może być nazywanie Sergiusza szwagrem albo wujkiem, ale sugerowanie, żeby Tejkwan zapłacił alimenty za Nikosia, to już jest, jak sama nazwa mówi, sugerowanie. I nie używajcie ludzie stwierdzenia, że to żart, bo sam MURAŃSKI potwierdził w Cage'u, że tak nie jest.
Bo znowu, bo jestem wkurwiony.
Rączki się trzęsą, co? Uuu. Chodzi o gościa.
Ale poprosiłem cię o przykład. Kiedyś ciebie
Rafciu, a długo jeszcze będziesz uciekał od tych alimentów? Do Nikosia? Długo?
I widzisz, właśnie o tym mówię. Człowieku, no zastanów się.
Długo? No długo czy nie?
No ale jak możesz takie rzeczy robić? Ja rzekomo komuś kurwa żonę czy narzeczoną ruchałem i mam dziecko z nią. To jest pomówienie bardzo nieładne.
Sugestia, nie mylmy pojęć.
Dobrze, ale ja mam takie...
Pomówienie a sugestia to są, Rafałku, dwie różne rzeczy.
Ja mam Mateusz.
Jak sami widzicie, nie powiedział, że żartuje, tylko że jest to sugestia. Koniec, kropka. Ja osobiście uważam, że ta teoria powstała na wykopie w formie żartu. Nie zmienia to jednak faktu, że Murańscy, rozpowszechniając to jako sugestię, przyczyniają się do uwiarygadniania tych informacji. Nitro w takiej sytuacji ma pełne prawo mieć do nich o to pretensje. W ostatnim odcinku Sergiusz mocno wypowiada się o Fame. Odbieram to jako postawienie ultimatum dla federacji, że mają wybrać albo jego, albo Murańskich. Według mnie postanowił to uczynić, ponieważ dla niego wykluczenie ich z karty walk będzie prawdopodobnie najlepszym sposobem na wbicie im szpilki, ponieważ widać, że nie jest chętny do dawania im atencji swoim kosztem.
Ale to powinien powiedzieć już pierwszego dnia, bo przypominam, że była konferencja jedna po drugiej tam te Cage, tydzień po tygodniu. Ja zauważyłem jedną rzecz, że jak komuś nie powiesz, ej siema, zrobiliście coś źle, to oni sami z siebie nie pomyślą, chyba może tak nie powinien. Nie, nie chcę się mylić.
A ty miałeś ponoć kontrakt na trzy walki.
Mam, no. Mam kontrakt już aktywny.
I Fame ci jakby odpuści tą trzecią walkę, czy?
Kolejnym punktem w tym odcinku jest pozew Nitrozyniaka dla Murańskich. To, że tak się może stać, przewidziałem już w poprzednim odcinku w tym temacie, który wyświetla wam się właśnie teraz w prawym górnym rogu. Link również znajdziecie w komentarzu pod filmem. Pokazałem w nim m.in. jak MURAŃSKI manipulował dowodami w sprawie ataku Rosji na Ukrainę. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, przewidziałem też, że Nitro może pozwać Murańskich za pomówienie, że jest on rosyjskim agentem. To również jest zniesławienie, a w tym przypadku dotyczące bardzo mocnego przypadku, czyli szpiegostwa. Według mnie, jeżeli Jaca straszy pozwem za mówienie, że nie oddał komuś pieniędzy, to powinien liczyć się ze swoimi wypowiedziami i z tym, że taki sam pozew również może sam dostać. Tak naprawdę obie strony pokazują dużo hipokryzji w tym, co robią. Bardzo mocnym argumentem ze strony Murańskich w stosunku do Nitro jest użyty fragment z pomawianiem papieża o pedofilię.
Chować dzieci, papież leci.
Nie mów tak do mnie. Ja nie jestem papieżem.
Kurwa, co ty gadasz w ogóle? Papież też taki nie był.
Nie, papież taki był właśnie.
Jaki był?
No kurwa, gdyby nie papież, byłbym prawiczkiem do dzisiaj, no.
Mhm. Gdyby nie papież, byłbym prawiczkiem, widzowie.
I tutaj trzeba przyznać rację. Jest to na pewno dobre odbicie piłeczki. Papież jest osobą, którą ludzie znają. Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, bo nie jest to przysłowiowy Wojbody XXX69 ze streama. Nitro nie mówi tych słów wprost, ale jest to sytuacja jak z Konopskim. On też nie powiedział tego dosłownie o Leksiu. Taką samą kartę używają Murańscy. Mówią, że Tejkwan oszczędził na alimentach. Niby nie wprost, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jest to jednak przykład hipokryzji Nitrozyniaka. Umówmy się, papież nie może odnieść się do tych w cudzysłowie pomówień, ponieważ nie żyje. Tak samo Nikoś nie może się odnieść do tego, bo jest zbyt mały. Na pedofilię papieża też nie ma dowodów, tak samo jak na zdradę Sandry. Sytuacje są prawie identyczne. Jest jednak bardzo kluczowa kwestia w tej sprawie. Spójrzmy na oś czasu. Najpierw Jacek MURAŃSKI zapowiada pozew na Nitro za pomówienie, po czym to on go pomawia, a dopiero następnie zapowiedziany jest drugi pozew tylko w przeciwną stronę. Hipokryzję wywołała hipokryzja. Trzeba pamiętać, że pierwszą osobą, która wykazała przejaw takiego zachowania w tej sprawie, był Muran, który od zawsze głosi, że atakowanie rodziny jest bardzo złe, na przykład w sytuacjach z wujkiem Władkiem, po czym sam atakuje komuś rodzinę. Dodatkowo przyszły prezydent przejawia poglądy mocno propolskie, lecz wydają się one śmieszne, gdy zestawimy je z odgrywaniem przez niego w filmach roli zbrodniarza wojennego Adolfa Hitlera. To nie jest tak, że aktor jest zmuszony do zagrania jakiejś roli. Jeżeli nie chce, to nie musi tego robić. A zobaczcie sami, jak wyglądała scena z osobą, która bardzo mocno krytykuje kogoś żartującego z Polski.
Nein! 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 Kończyć to przedstawienie na... Nie pozwolimy! Ratunku, Niemca biją! Polacy mnie biją! Ludzie, ratunku!
Podsumowując już wszystko, Nitro nie ma karty ochronnej na wypowiedziane przez niego kontrowersyjne kwestie w kontekście czarnego humoru. Jak najbardziej można takie słowa krytykować, lecz trzeba mieć przy tym umiejętność odróżniania żartu od poważnych słów. To jest główny problem całej sprawy. Gdyby Murański na pierwszym Cage'u nie tworzył teorii, że Nitro na poważnie chce, żeby Polska została zaatakowana, tylko podkreśliłby wprost, że jest świadomy tego żartu, ale był on nie na miejscu i nie powinien tak mówić, tylko oczywiście gdyby powiedział to po Murańskiemu, to jego odbiór byłby zupełnie inny. Tak to ludzie mają go za starego dziada, który bierze każde słowo na poważnie. Oboje wykazali się hipokryzją, lecz uważam, że większą rację ma tutaj Nitro, ponieważ biorąc pod uwagę dowody, które pokazałem w ostatnim odcinku na temat manipulacji Murańskiego, możemy jasno powiedzieć, że ta rodzina posuwa się zbyt daleko w celu zwiększenia zasięgów. Na koniec powtórzę tylko znowu, że nie popieram wyzwisk Nitra. Są one dla mnie słabe, ale dla innych, którzy lubią klimaty na przykład roastowe, wywołają śmiech na twarzy. Ktoś może czerpać z tego dobrą zabawę, a ja nie czuję, żeby wyrządzał tym komuś krzywdę, bo gdy wyzwiska takie kieruję ogólnie, to nie sądzę, że powinno się z tego robić problem na taką skalę. To już wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej sprawie. Jeżeli wam się spodobało, to kliknijcie w suba i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A jeżeli ci się nie spodobało, to przeglądnij inne materiały na moim kanale. Na pewno znajdziesz tam coś dla siebie. Ja jestem Foxter i do usłyszenia.